W brudnym przejściu podziemnym grał na akordeonie Libertango. Całe życie w kółko to samo. Marnie grał i marnie skończył. Ludzie rzucali mu do obdartego futerału drobne monety. Jakiś szczeniak z nożem postanowił mu je zabrać. Zakrwawiony akordeon zarzędził śmiertelnie, ale nikt nie zwrócił na to uwagi. Bezdomny muzyk leżał tam do wieczora i dopiero człowiek zamiatający ulicę, nie wiadomo po co, wezwał pogotowie. Śmierć wyssała resztkę tchu, śmiech odebrał imię mu. Kto śmie zagłuszyć szeptem krzyk, że to śmierć po prostu nikt. Nikt, szczególnych znaków brak, nikt, jedyny pewny fakt, to fakt, że akordeon miał i od lat w tym mieście grał. Cisza brzmi jak akordeon znów, pustka drwi z niewyśpiewanych nut i słów ból. Anielskie skrzydła ma, Bóg Libertango gra. Śpiewa swoje niebo, tango gra. Tango gra.